Panowie, widzę, że wiele wam do szczęścia nie potrzeba w kwestii programu. Przecież ładnie klikuśnąłem w to, no. Nie bij mnie! What the fuck? Where am I?
Hello.
Rojo!
You don't know me, but I know you. I want to play a game. Here's what happens if you lose.
<laughs> A dzwonka nie widzisz? Od razu jebać w drzwi! Co ty, sąsiadka, po kubel soli? Bum, headshot straszakiem, co sobie w dupie grzebie wieszakiem. Ja was bardzo serdecznie, Patryk Rojewski. Jego przyjaciel, niecny krecik. I od dzisiaj w ramach moich urodzin zajmujemy się tylko i wyłącznie religią. <laughs> Gdzie ty masz gacie? Ale ja już mam dosyć! Idzie, idzie, słyszę te łańcuchy zwisające mu z penicyliny. Najnowszy krzyk mody!
Surprise, motherfucker!
What the fuck? Dobra, wygraliście! No bez jaj, pierdolę taką sektę, was chyba poruchało. Masz to? Masz to? <laughs> Mam to, frapsem jadę, dziwko. Go away, please go away, Mr. Scary Man, go away.
Little pig.
What the? Co to kurwa jest? Chciałeś zostać krawcem, ale nie miałeś materiałów testowych, tak? Co mi zamykasz przed... Dobra, dobra! Wściekły oprawcy z pajami, kurde, dildosami. Ajajaj, moja kamera, nie! Mój materiał! Nie! Fuck! Spokojnie, tata nie pójdzie na wywiadówkę. Tu jesteś, kamerko? Tu jesteś moja malutka kamera. Tu jest jakaś flaszka! Co z tą grą jest nie tak? Sekundzie się robi nudna! Nie kończ. O, ja pierdolę! Ja to dzisiaj nie no! Biegnij, biegnij, biegnij. Ładnie spacja, ładny straj, Battlefield 3, pizdo. Tak, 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 tak! Ja myślałem, że go tak przetnie w pół albo susik. Na 12 smutny murzyn, który nie wie, co zrobić ze swoim życiem. Jezu! Ziom, spokojnie, widać, że chyba grałeś Outlasta. Kurde, ale chce mi się pierdzieć teraz. Chce mi się tak pierdzieć. Chce mi się tak pierdzieć.
Ziomu, gdzie ty masz nosek?
W dupie mam, a jak?
Spokojnie, ziomuś, mi też kiedyś kablówkę odłączyli. Też nie byłem zachwycony tematem, ale nie widzę powodów do dramatyzowania. Czyli jak uzyskać krystaliczną metę by Walter White? Spokojnie pójdzie ci GTA 5 na peceta. Nie, to kurde, on jest straszny. I dlaczego on musi przypominać mojego przyjaciela Roka? Max Payne. Max Payne, co oni z tobą? Co autor miał na myśli? Czy był kucharzem? Patrzcie, no to jest za wyobraźnia, idioty, nie? Myślę, że jakby Gesslerka tutaj wparowała, to przemalujmy ścianę. <laughs> To pomoże restauracji. A! Jezu! Z tej strony! Co za cwaniak! No fajnie. Żeby się udało, trzeba se wyjebać po bokach żebra. Słońce! Zajebcie tasowa. Pierdolę. <laughs> Jak tam, ziomek? Jak się trzymasz? To gra spuści z tonu i da mi fory. Łota! Fory! Mózg rozjebany! <laughs> Yeah. A ja nie mogę, bo mi brak paluszka! No jestem udupiony jeszcze. Nie! Nadzieja jest blisko. Kochająca żona. I port USB kompa, który czeka, aż podłączymy kamerkę i prześlemy nasze rewelacje w świat.